Tu są małe Orpington, które będą właśnie w tych wybiegach tutaj, jak tylko będzie gotowe. Okej. Domek dla dzieci na lato. Jak chcą, to sobie śpią. Też wybudowany przez nas. A tutaj zamknięty wybieg z kurami. Też mój mąż wszystko zrobił. Ja mu pomogłam. Widzicie, to są też kury rasowe, ale to są takie maciupeńkie kury, że nawet liliputki to chyba są jeszcze większe od nich, bo one są naprawdę maciupeńkie. A wejść tam nie chcę, bo zaraz mi obskoczą i mam czyste buty. Okej. A reszta to po prostu ogród. Kurwa. Jak widzicie sami, duży ogród. Bardzo duży ogród. To są maliny. To jest mój ogródek na sałatę, ogórki, rzodkiewki, czarną rzodkiew, kalarepy, takie różne rzeczy. Tutaj już zasadził sałatę. Tutaj są drzewa skaki, morele. Co tutaj jeszcze jest? Tutaj jest figa, a tutaj jeżyny i tutaj też sadzimy pomidory, które będą zamknięte oczywiście, jak tylko przychodzi wiosna, żeby rosły szybciej i były zabezpieczone. A tutaj mama mi przywiozła agrest z Polski, bo zawsze bardzo lubiłam agrest, to żeby sobie powspominać. No a to upiększenie ogrodu. A to coś, nie wiem, czy dobrze widać. Przyjrzyjcie się. Nie wiem, czy da radę, będzie dobrze widać, kurde. To jest mój prezent dla mojego męża, który mu zrobiłam w zeszłym roku. Zrobiłam rzeźbę, która jego przypomina. W jednej ręce siekiera, w drugiej ręce piwo i oczywiście siurek do góry.
No tak. I parę lat temu to zrobiłam tego pelikana. Ale jeszcze mu daleko, zanim głowa się zapełni, widzicie? To bardzo wolno rośnie. Bardzo wolno. A, i co jeszcze mam ciekawego do pokazania? Mam bardzo dużych, jak to się nazywa? Bardzo dużo fajnych drzewek japońskich i różnych. I mam ten bardzo stary bonsai zewnętrzny. Zobaczcie, jaka grubość. Kurde, jaka grubość pnia. Tak, i to drzewo jest bardzo stare i bardzo drogie. No, prezent. A mąż go mi tak wystrzygł.